Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje kolczyki, tylko jeszcze bez zawieszek, dopiero jutro je dostałam, dlatego tak będą bez zawieszek. I jeszcze moje zawieszki do telefonu, nie wiem, do kluczy, coś takiego. No to zaczynajmy. Pierwsza para to takie uśmieszki. Tak to odsunę. Następnie taki pączek to jako zawieszka, bo bardzo mi się podobają, więc wziąłem je jako zawieszka. O, taki pączuś. Następnie potworek. Jeszcze muszę dorobić drugą parę, ale też można jako zawieszka. Chupa chups. Moim zdaniem bardzo ładnie mi wyszedł. Nadgryziony pączek z nadzieniem. Coś takiego. Jajko uśmiechnięte z kokardką. Drugi uśmieszek z serduszkiem. Następnie bardzo ładna babeczka. Bardzo mi się podoba, bardzo. Tylko bez zawieszki z trzema różyczkami. Następnie to jest taka babeczka, już sobie wybrałam ją jako zawieszka do telefonu. Następnie takie serduszko, też jako zawieszka. Winogrona, taka fioletowa, może taka też porzeczka troszeczkę. I ostatnie to takie serduszko z trzema kropeczkami. Tutaj jak widać. Jeśli Wam się podobało, no to proszę oczywiście o kciuki w górę i o komentarze. No to pa pa!